Witam wszystkich, Major Ziggs. Potężny, ale fajnie wygląda. Zmieniałem? Na pewno coś zmieniałem, nie pamiętam, żeby tak fajnie wygląda. Ej, to jest skin, co wszedł ze Ziggsem i tak fajnie wygląda?
Welcome to Summoner's Rift.
Zmienianie mu coś, nie wierzę, że nie. Był jakiś czas temu Ziggs, ale na bociku, więc teraz na midziku.
30 seconds until minions spawn.
Różnorodność robimy i inna runa, bo wziąłem First Strike'a zamiast kometkę. First Strike też dostał nerfa, nie? No. Właśnie chyba wszystkie runy dostały poza Graspem, ale mogę się mylić, takie co damage zadają, nie? Hail of Blades jeszcze teoretycznie nie dostało. Ale to jest taka runa, co attack speed ci zwiększa, więc można tam debatować. Bo Press the Attack Conqueror dostał. Lethal Tempo dostało. Oblodzenie nie liczymy, no. No i Aftershock jeszcze na siłę, jak chce się kłócić, bo też zadaje obrażenie.
Minions have spawned.
Aery, Kometa, wszystko dostało, no. Phase Rush, nie? Ziggs dostał buffa, tak jak mówiłem w tym odcinku z Morganą, to jest nerf. Został zrewertowany nerf, który był w patchu 4.11, czyli 10 lat temu. Hitbox Q. Powinno lepiej bomby kleić teraz. Powinno lepiej się przyklejać do targetów, tak na chłopski rozum. Tam 30 jednostek Timoszka. O, co? Ale to jest int, że ja tego nie trafiłem. Ale ten Jayce jest jakimś smurfem, jak on tego. Dobra, dawaj basicek. Specjalnie wziąłem, żeby First Strike'a sprokować. I się teraz zintowałem trochę. Się dziwię, że on mi do mordy nie wszedł, jak widział, że to W wziąłem. A to ma tak duży cooldown. Dobra, to już widzę, że chłop jest. Dobra, tego nie zdodżujesz. Jeszcze basicek tutaj na twarz, pyk. No ale straciłem golda trochę. Ekstra gold z tyłeczka. Dziwię się, że mnie nie puszuje na hama, jak ja wziąłem W. Bo widzi to, nie? Nie powinienem rzucać. Szczerze mówiąc, myślałem, że to jest Irelia. O nie, on ma Phase Rusha. Już? Szybko. Tylko żeby sprokować i dostać ekstra gold z tyłeczka, to robimy. Grosz do grosza, 4 golda teraz, 4 golda potem. No dziwię się, że mi na mordę nie skacze. Jayce ma tak chore te trade'y. That stun hit me for sure. No nie sfidujcie tej Ireli z tyłkiem, proszę. Ja to siądę normalnie, bo zaś się zaczyna ulungowanie, ulungustwo. Po minionach jest fajnie rzucać Q Ziggsem, ale też trzeba dobić. No na Flowbanda nie gram, wziąłem specjalnie lepsze runy. Full damage, żeby był. No zaczym? No kleją się te bomby lepiej. Zaczym? Bo ja z Ziggsem dużo gram, ale AD carry, na mi się nie podoba. Za dużo straszności jest. A jak macie jakieś właśnie AD piki, jak ten Jayce, na ich team spójrzcie, nie? Mają AD topa, AP mida, AP, AD mida, AD topa.
Boję się trochę, że mi kulka jakaś podejdzie. Puszuję to trochę kulą. I nie sprokuje się. Nie, mogę tu... A, dobra, widzę, no. Co ten Jayce robi? Czemu on gra tak? W końcu, ile można czekać? Ja wiem, rozumiem, że manę oszczędzasz. A ma TPK, no to czemu on tak oszczędza tą manę? Krab jest dolny, jak chcesz. Możemy go zrobić, jak będę mieć prajo z mida. Leci Nuners. Widzę, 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 ładny wardzik tam. Dobra, bo trochę się za bardzo czuję też. Co to było? <laughs> Podobno nie można tego robić. Wziął i mu zeżarł kanona. Kurde, jakbym to szybciej zagrał. Nie mam tego. Ładnie, no. Nie flashało też mądrze z jego strony. Jak nie sflashowało tego instant slam. Większość ludzi tutaj by sflashowało po pewnie. Nie przepcha się to. A dobra, mam TPK. I mam na tomik. Ja chciałem łezkę grać. I Nunes leci z kulką, więc nie mogłem zostać. No dobra, no łezkę kupimy innym razem. Tom jest za dobry, żeby go nie kupować. Dlatego to mi trochę boli, bo ja sobie lubię z łezką zacząć, ale ten Dorans mi się wydaje, że jest za dobry. No chyba, że jakieś placebo mi wchodzi, ale mi się wydaje, że nie. Muszę to przepchać, nie mogę tak linii mieć ustawionej. A mogę mopkami przepychać. Młyn trochę widziałem, że na bocie był. Na topie już 3 śmierci ma. Na susik. A. Numereczkę. Co to jest za agresja?
You have been slain.
Szczerze mówiąc, to nie wiem, gdzie mój team był, jeśli mam być szczery.
An enemy has been slain.
Ale no dobra. No dostałbym śnieżkę, no musiałem przepraszać. No <laughs> i tańczy. <laughs> Co to jest? <laughs> Jest na łezkę, z nie narzekam. Dziwnie ten Jay zagrał, no ale musiał Nunu iść, jak skoro tak grał. O topa się boję, bo mu się linia odbije, mu nikt tego nie pomoże przepuszować. Patrzcie, i trzyma. Przed chwilą mu smajtował katapultę, co już podobno nie można robić. A to dalej bije 50 chyba obrażeń w katapulty. Dobra, no ja gram z X-em, to se przepcham w miarę.
A, tam nóżki chyba bolą. Serio? Będziesz to trzymać? To znaczy, że Nunu to nakręca, jak on to trzyma. Dobra, niech se to trzyma. O, tędy nakręca, tego nie spodziewałem się. Tylko że go nie przerzuciło. Całe HP straciłem, no mam dwie poty, których nie wypiłem.
What do you mean this doesn't look safe?
Nie spodziewałem się, że tędy będzie nakręcać. No i co teraz puszujesz, wow.
An ally has been slain.
No skocz, skocz. O, chcę zintować ten, katapultę, ale się bałem, bo na Jace'a patrzyłem, co robi. Czy komba nie rzucę. No nie mogę nawet warda postawić.
I'm going.
Nie rzuciło się ku. Dałem go, nie zabiję. Nie wiem, z każdej strony ten Nunu jeździ. Co to jest? Nie spodziewałem się go z góry w ogóle, myślałem, że z dołu podleci. Straszny jest ten Nunu, jest tak straszny, jak ja gram takim magiem niemobilnym.
An enemy has been slain.
Giga straszne to jest.
Double kill.
Boję się. O Jezu, ja mam chłopa z mieczem edgy łysego prawie.
Patient? I'm not impatient.
Oni te death timery jeszcze zmniejszyli, nie? Ale tego w ogóle nie czuję. Masz szósty poziom, powinien ich rozpierdzielić, jak przejmie tego Jace'a. Chyba że umrze, zanim w ogóle basic połączy z nim. Jak mam miniony do dupy, no bo ten Nunu mi teraz taki młyn robi na midzie, naprawdę.
Don't worry, I got this.
No bo już skupienie teraz. Pyk. Rzucasz bombkę, po co jakiś basicek się męczyć, jak masz bombkę?
An enemy has been slain.
Pyk. Myk.
Take cover!
Pyk. Pyk. Plejcik robisz. Resetujesz pasywkę, rzucając spele, rotując.
Shut down.
Hey, where'd that bomb go?
W drugie, bo rośnie detonacja.
Let's blow this joint.
0,22 w ogóle, co to jest za statystyki? Dwie to kilki wszystkie.
Shut down.
O. No tam jest? Nie.
Anyone got a match?
No nie mogę, na topy widzę. Straszne jest i idzie z tą kulką, to jest tak straszne. Jak Jace'owi oddajecie linię, to macie strzelnicę na mordzie potem.
An ally has been slain.
Jakim cudem ja tym dostałem? Niech ktoś to powie.
Rhino!
Jungle gap, no never mind. No trochę wkurza ten. Jak to się nie przykleiło mu na twarz? O, to się przykleiło. Dużo te bombki bolą tyłek, co? Na Irelia chciałem wam pokazać, jak na Melaka można fajnie grać, chciałem pokazać. Te bomby kleicie po minionach, no Jayce to jest specyficzny champion.
Going.
Właśnie czemu Pantheon nie roamuje w ogóle? No chłopcy schodzi. A co ja mam zrobić? Mam go zatrzymać? Mam wejść do mieszkania i przejąć stery?
Impatient? I'm not impatient.
Ja mam R-kę na bota, jak chcecie. Podejść, powiedz, dobra, dobra, tylko czekam na W.
Ally has been slain. An ally has been slain.
What do you mean this doesn't look
Ja pierdzielę, faker. Dobra, już za dużo.
Rampage.
A, nie mam many. Na pasywkę mogłem poczekać.
An ally has been slain.
I teraz level up. A nie, zaraz piznę bombę w ziemię. Przepraszam pani Caitlyn, ale się zirytowałem, template'y dostaję. Nic im nie zadaliśmy w ogóle, ta R-ka moja jakoś tak. No zabiliśmy, ale to tak było ledwo co. A bo Caitlyn statika sobie zrobiła, ja. To dużo tłumaczy już.
Explosion first, questions later.
No to jest problem, że go teraz nie mogę tak spańszować, że ma tyle HP, no bo taki czempiony grał, ale Pantheon może?
An enemy has been slain.
Ale go wpierdzielił. Ty nie masz support itemu? Masz, ty nie masz stacku. A nie masz w ogóle itemu do stakowania. Nunu się boję bardzo. Pantheon. Chyba klątwę rzucił na rodzinę.
Enemy killing spree.
Lucky. Szczerze mówiąc wywalone mam, jak to jest Nunu. Rotuję pasywkę.
Don't worry, I got this.
O, nie mam tepeczka teraz. A szkoda. I idzie kulkę już. <laughs> Nie wiem, granie Nunu to jest taki trolling. Szkoda, chciałem turet rozpierdzielić. Z X-em turet rozpierdzielić to strasznie dużo daje.
Let's blow this.
No ja nie mam jak pomóc nawet, no gram magiem już ze Zmida.
Your turret has been destroyed.
We trójkę może damy radę, no.
Enemy rampage. Shut down.
No, shutdowna z niej. O, to się opłacało zejść z tyłkiem, no.
An enemy has been slain.
Dog shit soup. Czemu są tacy toksyczni wszyscy? Nie podoba mi się, że Viego jest na bocie, jak tam nie ma Panteona.
An ally has been slain.
Strasznie to jest takie jakieś, no. Jeszcze Matrixa robić.
Shut down. An enemy has been slain.
Chciałbym ten turret zniszczyć. Spróbujmy na siłę tego zabić. Chodźmy, chodź Panteon, potrzebuję cię tutaj.
Turret plating will fall soon.
Jak on cofnął, to to jest GG. GG!
No!
O nie, bij to, bo chyba zintowałem. Myślałem, że pęknie już.
Anyone got a music endures?
A co ona robi? O nie! No co ja robię?
Slain.
Ale nie, no do końca mogliśmy bić ten turret. Czemu my się Serafiny przestraszyliśmy? To tak nie był first turret, ale plate'y dwa tam były. Dobra, no Intik trochę, ale czemu Serafina ma Erkę po walce na bocie? To jest też dobre pytanie, którego wy sobie nie zadacie. Czemu Serafina ma Erkę po walce na bocie? I czemu tego Viego nie ma w grze w ogóle, tak mi się wydaje?
Your turret has been destroyed.
Nie zrobił Fistrek pieniędzy, 200 stówek.
Come on, come on, come on.
No problem jest taki, że Irelia zrobiła takie tempo w grze, że patrzcie, no tę dwójkę już...
Has been slain.
Agresję na tę dwójce robi. No nie ma co to erki ciepać, bo to nic nie da.
Ally has been slain.
No za duży diff jest na topie. Nie wiem, czy wrzuciłem ten odcinek z K'Sante, no ale to co mówiłem, no po prostu trzeba nie wypierdzielić się, stracić te 20-30 milionów, ale się nie wypierdzielić, po prostu no w trójkę 8 Avengers i na mordę zrobić, no. To nie nas zabije. No niestety jest mądra, nie napierdziela tego turetu i nie próbuje się bić. O, Wicencika robi na Nasusa.
Impatient? I'm not impatient.
I Viego, i Caitlyn Pantheona robi Wicenda drugiego, by the way. Caitlyn miała też taką przewagę z bota, ale z useless statika złożyła, na serio. Miałem drugi poziom R-ki, chciałem coś podkręcić.
<laughs> What do you mean this doesn't look safe?
Wizja? Ty świnio, ale dostałeś tego, więc... No zostaw mnie, no błagam, pomoże mi ktoś? No nie, no nie ma tu nikogo, no co ja mogę powiedzieć, no nie ma tu nikogo niestety. Na bocie idziemy Serafinę zabić, wow, po raz setny, w trójkę. Mogłem przez ścianę od razu przefleszować, źle rzuciłem te W, jakbym rzucił bardziej do góry, to przeskoczył przez tą ścianę.
Enemy killing spree.
Serafinę po raz setny muszą zabić. No to no, tureta nie mam, no to co ja chcę zrobić, jak tureta nie? Dyntka jest. Mam 1-4, ale ja nic nie mogę zrobić, jestem tyrany w tej grze. Naprawdę, jestem tyrany. Sorry, ale mój teammate tak nie chce mi pomóc za bardzo. Znaczy nie robią tego, co ja od nich wymagam, no.
Your turret has been destroyed.
Teraz takie akcje, jak mnie tam nie ma, no super też. O, a to nie wyjdzie też, bo Irelia zaraz ich zamknie zaraz.
An ally has been slain.
No nie, bo ja gram magią skalującym się i jest 40 zabójstw w tej grze i co ja mogę na to poradzić? O, Nasus przyszedł, stopa. On W kliknie potem dużo zrobi. Nie wiem, nie chcę mu brać tych staków, ale to jest też moja linia, no wydupczaj. Za przeproszeniem. I co na tego topa? O, just play safe, Caitlyn. O, just play safe. Patrzcie, i nasz top lane schodzi, miniony crash.
Enemy double kill.
No ja na 3 basiki mnie zabiła, no dużo nie mogę zrobić. Na 3 basiki mnie rozpierdzieliła. Mercem. No, dajcie, no jest. Nie chcę się tego grać. Sorry, ale jak mamy Interów w teamie, to
Your turret has been destroyed.
Zostaj Irelią będzie chodzić, nas wszystkich na 3 basiki mnie zabiła. Patrzcie, item zadały więcej niż basic. Śmieszne to jest, no. Ale ten Viego też jest głupi. No, wejdźmy w tą śnieżkę.
An ally has been slain. Shut down.
If you ever gank me. Chłop się wywala na drugim poziomie i if you ever gank me pisze. No wypierdzielać z tego mida, no. Niestety ma chyba redukcję obrażeń. Jest tak spocona ta Irelia. Przegrywam tylko dlatego, że na Ulunga grała na tym topie, no ale jest to do wygrania, no jest Nasus jeszcze, no ale... Tak mi się tego nie chce grać i tam klęczy, bo myśli, że jest skillowa, bo se stanęła w miejscu. Ale mnie itemami nie zabija i tym, że ma dwa levele przewagi, bo gra na NPC-ta na topie. O, fajnie, że to jest pomoc mojego teamu, żeby mi miniony podobijać na midzie. No zabijmy ją, że ona jest do zabicia. O, pewnie myśli, że intuje, ale wcale nie chce maski sprokować na mordę. Jest tu nasz team cały, czy nie? Czy nie ma?
Ally has
O nie, no nie jestem w stanie, animacja mi nie jest w stanie wyskoczyć tego. Viego próbuje Serafin. Czemu nie przejął tego Nunersa? Nasus se zabił Kajsę. <laughs> No nic nie mogę zrobić. Patrzcie, patrzcie, jak na dystans skróciła stąd dotąd. Nie, nie powinno. Było ok, gdyby nie podeszła tak jak i nie umarła. To byłoby ok jeszcze. Nie?
Enemy has been slain.
Ona słyszała moją bombę, nie? No ma Wicenda, na serio, ma Wicenda i idzie teraz tego. Po co on tu skacze? Po cholerę tu skaczesz? Ma 5 leveli przewagi ma nad tobą.
Has been slain.
Jak razem w nią wbijemy, to wygramy, ale musimy razem się w nią wpierdzielić. No leć w nią, czego on się boi, ten Viego?
Has been destroyed.
Super, taki kille dostajesz z tyłka za darmo, nic nie robiąc, awk stojąc. Wypierdzielaj z tyłek, no, że jesteś Nasusem jakimś zasranym.
An enemy has been slain.
Jest to do wygrania, ja chcę to wygrać, chcę to grać i chcę to wygrać, ale ciężko się gra. To nawet nie jest tak, że nie mogę coś zrobić, bo on mi po prostu ciup, ciup, ciup i ja całe HP tracę. Bo on prokuje te wszystkie gówna na tym, o, ale se kupiła itemy. On ma podwójne Tenacity jeszcze pewnie mimo wszystko. Ile ma staków ten Nasus? No coś tam ma. Jest szansa, nie mogę iść na tego bota, bo mnie wszystko przecina przez las i umieram. Jakby ją Viego przejął. Co tu się dzieje?
You have slain an enemy.
Nie, aż to było dobre. Ale to wszyscy musimy razem.
An enemy is legendary.
Myślałem, że uratuję.
Enemy double kill.
No zabiliśmy. A, TW nie było dobre, ale myślałem, że przerwę atak i uratuję tego Viego. No fajnie, że jest taki final boss i musimy całym teamem do niego zejść. A i tak ledwo co umiera.
Your turret has been destroyed.
Nie no, toksyczny jestem, ale nie wiem, ta gra mi cała minęła znowu, nie wiem kiedy. Był taki laning phase fajny, że ja sobie robię ciup, ciup, ciup na tego Jace'a i potem chłop five head na tym Nunu z każdej strony mnie łapał, łapał mnie jak chce. Mam 400 golda, aż tak w plecy nie jestem. Weź mu to, no. Boję się, że Nunu gdzieś tu w krzaczku jest, robi napina tyłek. Mają tego Mountaina.
A tak sobie też build cało później, jak robię tą łezkę. Już są wszyscy źli i kradną sobie nawzajem. Silna jest ta Caitlyn, ale... No idę trinket zmienić właśnie, bo jestem ulungiem, że nie zmieniłem. Pała cała jedna. No to Kajsa to jej w ogóle w grze nie widzę nawet. No Erka odało, czym się wydaje. 15 poziom ma. Ja pierdzielę, ja też jestem w plecy z tym expem. No ale jak mi Caitlyn przychodzi... No nie robią, pułapkę gdzieś robią. O! Gdzie ta Erka poleciała?
An enemy has been slain.
Dobra, szukamy Erki. Gdzie Erka poleciała? Bo nie wiem, gdzie poleciała. Na minimapę musiałem kliknąć. Dobra, nie tiltujmy się. Zdarza się.
An ally has been slain.
Odciągnijmy od Ireli walkę, to jest dobre. To jest giga dobre.
Enemy has been slain. An enemy has been slain.
O nie, no tego. Mieliśmy odciągnąć walkę.
An ally has been slain.
Ona erkuje w tym krzaku pewnie. O, nie rusza się. O, gówno takie na tej Ireli, że szkoda gadać. Czemu jej perma? On nie maksuje W drugiego ten osem, czy co? Czemu on nie miał perma uptime'u na TW? Jezu, no nie chcę się tam do niego wracać. Nie.
Your turret has been destroyed.
Chłop LPki musi policzyć po gierce do szkoły.
An ally has been slain. An enemy has been slain.
Nie wiem, byłby idealny fight, gdyby ta Caitlyn po prostu nie poszła w stronę Ireli. Ona jeszcze bez flasha w ogóle skróciła dystans do tej Caitlyn. No sorry, ale jak? Ona we mnie sflashowała teraz. A jakbym tego W nie zagrał tak instant, to ja bym umarł, aby się wyleczyła do fulla. Nie wiem, nie mogę farmić. Jeszcze dobra, siądę, bo puchałku. A, chciałem rzucić, ale nie będę to rzucać. Nie jesteś winny. O, i cały czas mi cipie te minionki z midy.
Your inhibitor is respawning soon.
Dub, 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 dub. Czemu itemu nie można złożyć? Ciekawe, czemu nie można itemu złożyć. No nie ma się na czym wyleczyć. Szybciej mogę tę merkę wykastować, to byśmy go zabili, jakby go szybciej O Jezus Maria. Co on robi?
An enemy has been slain.
Jeszcze Pantheon use skille bierze.
An ally has been slain.
Po cholerę tego killa tam wziął z tej strony.
No, jedno Q. Skill, skill, jedno Q. Chyba z 600 HP mi to jedno Q wzięło. Ale mnie rozpierdzieliła skillem, no. Jeszcze mogłem sprokować tego Serafa, to w ogóle bym śmiechnął na sali, kichnął.
I'm going, I'm going.
Nie wiem, czy oni tak na siłę nie chcą tego barona zrobić. Viego nam zrobili teraz. Nie, na Ziggsa robienie tego to trochę. O kurde, już nie ma tego w ogóle. Wbij się, wleć, no wbij się. Strzelnicę tutaj mamy. Po co ona odchodzi? Po co ona odchodzi? Wytłumaczcie, ktoś. Czemu nie przerwaliśmy Nurse'owi tego w ogóle strzału jego? Bo nie rozumiem, czemu Nunu nikt nie przerwał. O Jezu, jak daleko jest chłop.
Enemy has been slain. An ally has been slain.
O, Viego się podniesie. Ale ją wypierdzieliło, co jest? Kamikadze. <laughs> Ale ją wypierdzieliło. No jeden stun Panteona i chłopy umie. Dobra, nareszcie turet. Ziggs w grze i turety nie padają w ogóle. Wow, wow, boom, plum. 1000 turetów, nie wiem, bounty do końca gry. Plum, plum. Teraz mam kolejne. Bukakę, boom, boom. Ale Objective Bounty wywaliło.
Team has destroyed.
Dalej, dalej, dalej lecimy do końca gry całej.
Destroyed an inhibitor. Has destroyed a turret. An ally has been slain.
No trochę dużo tego HP straciliśmy. Ale jestem fakerem! Wypierdzielaj!
An ally has been slain.
To już koniec zabawy jest niestety. Nie chwyciło jej to niestety tyłka, więc kliknie we mnie prawym teraz, mnie zabija. O, straciła wizję, ale już ma niestety. Siup, siup, siup.
Shut down.
Mogę turety w sumie zniszczyć, ma rację. Ale przerwałem Q Jace'a ładnie i mi trochę drgnął Luluk. Ale dużo, no nie wiem, niby tyle golda dostaliśmy i tak nie mam pieniędzy na nic. Kupiłem sobie, muszę niestety muszę kupić niestety Voida, bo jestem jedynym apekiem, a chłopy mają full resisty. No gry nie skończą, chociaż chyba skończą. Idzie. A, oni mają Barona, no tak, no to skończą. No to koniec chyba. No szkoda, bo fajna się ta gra robiła pomału. Ja nie wiem, early w tej grze źle, słabo zagrałem, za bardzo się skupiłem, ale te playty są cholernie ważne.
Your inhibitor has been destroyed.
Brońcie to po prostu, brońcie to. Już idę, już idę. Tylko mam 14 poziom, bo mi sperma mam Caitlyn nam idzie. A, no Viego nasz Viego.
Slain. Enemy.
Jezu, jakie uselessy po prostu.
Your inhibitor has been destroyed.
To i to gówno. I czekaliśmy całą grę, żeby się wypierdzielić pod koniec. No klasyczek chyba, no. Czemu oni nie mogą bronić Nexusu, powiedzcie mi? Tylko bronią tam nie wiadomo co. Go live after life. <laughs> Co ten chłop napisał? Go live after life. Dwa streamy zrób po grze. Nie, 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 nie.